Dobry wieczór. Środa, minęła godzina 19. Pora zaczynać swoją drogą. Jest ze mną Aleksandra. Cześć, Ola.
Cześć Paweł, cześć wszystkim.
No i po raz kolejny Aleksandra udowodniła dzisiaj, że jest kobietą bardzo wszechstronną. Zapewne wiecie, że jest specjalistką od SEO, jest niesamowitą blogerką. No a dzisiaj udowodniła, że potrafi jednocześnie robić ciasto, farbować włosy i przy okazji jeszcze taki jakiś mały remoncik. Także myślę, że nie będzie proste, żeby to wszystko przebić. No a tak kobiety mają, a zwłaszcza Ola, że potrafi robić wiele rzeczy naraz. Raz jeszcze witam Cię, Olu.
I tym pięknym akcentem Paweł mnie zastrzelił i w ogóle nie wiem, co powiedzieć, to znaczy, że oglądał moje rolki i wie, co dzisiaj wyprawiałam. Ale tak właśnie jest, jeśli się obserwuje różne rzeczy i potem tak jak Paweł gdzieś je fajnie wykorzystuje, chociażby robiąc takie grafiki, jak teraz widzicie z tyłu, to piękne, takie lśniące, sylwestrowe, to właśnie dzieło Pawła, które dzisiaj ubarwi nam trochę naszą rozmowę, zresztą właśnie w temacie sylwestrowym.
No właśnie, w temacie sylwestrowym, no bo jakby nie patrzeć, no to co, myślę, że już są tacy, co odliczają, a ja nawet zauważyłem, że sporo osób gdzieś właśnie na story facebookowym, instagramowym troszkę myślę, że zaczął kusić los, ponieważ wiadomo, że w Polsce, myślę, że skupmy się gdzieś też na Polsce, bo ja akurat jestem w UK, nie do końca sam tutaj śledzę te wydarzenia, jak tutaj będzie wyglądał Sylwester, aczkolwiek też nie spodziewam się żadnych wielkich, hucznych imprez tutaj. Aczkolwiek sporo ludzi już gdzieś sobie zrobiło Sylwestra na przykład wczoraj albo dzisiaj, bo uznali, że skoro mają być nie wiadomo jakie zakazy jutro tak, no to oni sobie zrobią po prostu Sylwestra wcześniej. I myślę, że tutaj bardzo dobrym komentarzem do tego będzie jaki rok, taki Sylwester. Ola, <laughs> jak ty to widzisz w tej kwestii?
No musiałabym znowu zacząć pandemicznie. <laughs> Ostatnio często mi się to zdarza. Ale tak, no, ten rok, który właśnie nam się kończy jutro, był, powiedzmy sobie szczerze, no, trochę dziwny i myślę, że wielu z nas przeżyło w nim całą masę różnych rzeczy, których w ogóle byśmy się kompletnie nie spodziewali. Łącznie z co niektórzy, nie wiem czy Paweł, ale ja też, z robieniem na przykład takich maksymalnych zakupów, że na wypadek trzeciej wojny i w ogóle to, żeby mieć papier toaletowy i tak dalej. Także było ciekawie i myślę, że taki sam będzie ten Sylwester, bo no, tak do końca nie wiemy, co nam wolno, a czego nam nie wolno.
Tak, było.
Przepisy, regulacje, obostrzenia zmieniają się co chwilę. No i wychodzi na to, że większość z nas prawdopodobnie nie spędzi go na wielkich imprezach, jakichś szalonych posiadówkach, balach czy temu podobnych, no bo zwyczajnie nie możemy.
No właśnie widzę, że Aleksandra już tak płynnie przeszłaś do tego, co właśnie chciałem Was zapytać, naszych widzów tutaj chciałem zapytać, jak będziecie spędzać tegorocznego Sylwestra. Chciałem tu jakoś troszkę tak iść w inwigilację sieci i na przykład może ktoś nie będzie chciał teraz powiedzieć, że spotyka się z grupą 65 znajomych w miejscu publicznym na rynku jakiegoś niedużego miasta i że tam będą sobie imprezować, no bo na przykład ma jakieś obawy, że ktoś może to wyśledzić i można mieć przez to kłopoty. A ja powiem tak, że z tego, co ja słyszałem od osób gdzieś, które gdzieś tu z mojego rejonu, powiedzmy, czy osoby nawet ci znajomi internetowi, no to tak z tego, co gdzieś mnie doszły informacje, to sporo osób mimo wszystko ma zamiar normalnie spędzać tego Sylwestra, czyli tak co roku. Może będzie to trudniej do wykonania, jeżeli mówimy tu o jakichś, powiedzmy, salach balowych, dyskotekach czy jakichś takich miejscach publicznych, aczkolwiek no jakoś tak nie wyczułem czegoś takiego, żeby mieli jakiekolwiek obawy czy coś, żeby po prostu gdzieś się gromadzić, spotykać i dobrze się bawić w swoim towarzystwie. Co z tego będzie? To zobaczymy. Ale dobra, to teraz pytanie do naszych widzów, gdzie wy spędzacie, jak spędzacie Sylwestra? Ola, a jakie ty masz plany? Ja do moich przejdę za chwilkę.
Zaraz powiem troszkę o moich planach, natomiast jeszcze powiem Ci, że wpadły mi ostatnio w oko takie różne ogłoszenia osób, które w jakiś sposób chciałyby obejść pewne obostrzenia, żeby jednak zorganizować Sylwestra w takiej większej grupie. No i takie ciekawsze ogłoszenie to było coś w stylu, że wynajmiemy schowek na narty dla 7 osób, potrzebne 7 łóżek. I tak sobie pomyślałam, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. W ogóle zadziwia mnie to, jak Polacy potrafią być kreatywni w czasach, kiedy czegoś im nie wolno, albo ktoś im czegoś zakazuje tak wprost. No, schowek na narty, 7 łóżek. Jest imprezka na ileś tam osób.
No, ja się tak zastanawiam, bo mówisz tutaj, cześć Hela, Hela do nas dołączyła. No kurczę, to się zgadza. Pamiętam bardzo dobrze, kiedy wchodziły te obostrzenia, wszyscy o nich mówili, jakie to były zmiany na siłowniach, jakie to były zmiany w innych miejscach publicznych. No i oczywiście, no gdzieś zawsze, jak to mówią, rozwiązanie można znaleźć na wszystko. To jest kwestia podejścia, jak kto do tego podchodzi. No jeżeli komuś bardzo zależy, to oczywiście znajdzie na to obejście. No i ja, jeżeli chodzi o Sylwestra, o, to jest istotne, tak, legalne.
I to legalne obejście, dodajmy, bo nie chodzi nam tutaj o żadne nielegalne promocje czegoś tam, prawda?
<laughs> Tak, no absolutnie, my tutaj nie chcemy promować jakiejś, wiecie, coś tutaj, no nie, nie, propaganda to nie my.
My nie jesteśmy z telewizji. No a wracając do tematu, no to na <laughs> przykład jeżeli jesteśmy przy tej kwestii spędzania na przykład mojego Sylwestra, no ja nie jestem człowiekiem jakichś wielkich imprez, nie lubię jakichś takich dużych bali, bardzo, bardzo głośnych zgromadzeń, aczkolwiek uczestniczę w nich czasami, no bo też mam znajomych, też są to ludzie, jest ekipa, gdzie po prostu, no tam po prostu trzeba być, warto być. No i mimo wszystko potem się dobrze wspomina, ale jakoś tak nigdy nie miałem ciśnienia na jakieś, wiecie, takie bale, przebieranie i tak dalej, i tak dalej. No i ja na przykład mam, jeżeli już jest okazja, to wolę się wybrać na jakieś na przykład takie duże, do jakiegoś dużego miasta, jeżeli mówimy o Polsce, Kraków, Warszawa, Łódź, gdzie są naprawdę takie imprezy pod 100 tysięcy ludzi na powietrzu, no i po prostu sobie tam spędzić miło czas. Tak to u mnie.
Jakbyś mógł wrzucić, <laughs> jest fajny komentarz Heleny, też widziałam takie właśnie ogłoszenie.
Jasne, jasne.
Zatrudnij 50 osób do odśnieżania chodnika z 31 grudnia na 1 stycznia, gwarantujemy nocleg. No urocze, naprawdę, pomysłowość mnie rozwala zupełnie. Spis z natury, podsumowanie roku w firmie i w życiu prywatnym, miłe spotkanie we dwoje. No i pięknie.
No, <laughs> Artur to jest człowiek, który...
Przyjemny z pożytecznym.
Tak, tak, dokładnie.
Tak.
Przyjemny z pożytecznym, człowiek, który nigdy nie próżnuje i zobaczcie, nawet taki dzień jak Sylwester potrafi wykorzystać właśnie na to, żeby po prostu zrobić to, co ma do zrobienia, a jak wiemy, Artur to po prostu uwielbia. No właśnie, czyli jeżeli mówimy o takich rzeczach, odejdźmy na chwilę od tych wszystkich obostrzeń, odejdźmy od tego wszystkiego, co nas gdzieś otacza i zadajmy sobie takie jedno proste pytanie. To jest pytanie do naszych widzów oczywiście tutaj i skieruję je również do Aleksandry. Gdybyś teraz miała możliwość i taki twój wymarzony sylwester, gdzie byś mogła, masz dowolny wybór, masz do dyspozycji wszystko to, czego potrzebujesz, no i gdzie by ten sylwester się odbył i jak by on wyglądał?
Może cię zaskoczę, a może nie, ale na pewno nie wybrałabym się na wielką balangę, wielkie jakieś party, coś, bo też nie jestem typem osoby, która jakby uwielbia takie duże, zorganizowane imprezy. Natomiast dawno nie widziałam się z rodziną, która mieszka w Anglii, czyli tam, gdzie ty, no bo z pewnych powodów wiadomych, jaki rok, taki rok, nie miałam okazji ich odwiedzić, więc fajnie by było spędzić Sylwestra w ich towarzystwie. Nigdy nie myślałam, że powiem, że będzie fajnie spędzić Sylwestra z bratem, siostrą, ich rodzinami, ale tak, no właśnie tak bym sobie wybrała.
Ja nie wiem, czy to też nie jest spowodowane tym, że wiele osób, które gdzieś mieszkają poza granicami Polski, myślę, że tu śmiało możemy mówić o Polakach, no to właśnie przez jakiś dłuższy okres, myślę, że w tym roku mało kto gdzieś się też wybierał, powiedzmy przez ostatnie 9 miesięcy, więc coś mi się wydaje, że tutaj tęsknota po prostu gdzieś zaczyna robić swoje.
No to powiem, zaskoczyłaś mnie. <laughs> Tak, zaskoczyłaś mnie i tak. No tego się nie spodziewałem <laughs> akurat, że w ten sposób. No ja kurczę, gdybym tak sobie miał wybierać, to jest dla mnie to takie pytanie tak samo, jakby mi ktoś zapytał, no dobra, a gdybyś trafił w totka i miał 100 milionów, no to co byś sobie kupił? A ja wtedy mówię, no ale ja nie gram w totka. <laughs> No właśnie.
Już nie musiałbyś odpowiadać na pytanie, nie?
No dokładnie, nie musiałbym odpowiadać na takie pytanie. Aczkolwiek no faktycznie, gdybym miał gdzieś sobie wybrać, to myślę, że gdzieś i nie wiem, czy to, o, dla Was to nie będzie zaskoczenie, chociażby po tym, co powiedziałem wcześniej, no faktycznie nie wybrałbym się na jakąś wielką taką jakąś otwartą imprezę typu gdzieś tam Kraków, Warszawa, czy na przykład jakieś duże miasta, no nie wiem, Londyn, Sydney i tak dalej. No zobaczcie, jestem 10. rok mi minął teraz w listopadzie. Mógłbym co roku sobie imprezować w Londynie na Sylwestra, no jakoś tego nie robię. A z drugiej strony zrobiłbym coś innego. Wiem, że nie będę mówił nazwy firmy, wiem, że to jest gdzieś w okolicach Łodzi. Jest taka firma, która daje możliwość noclegu na terenach leśnych i nazwijmy to, że te miejsce, gdzie śpimy, ten hotel, ta miejscówka taka jest tak zwaną szklaną kulą, czyli tak naprawdę człowiek jest w jakimś pomieszczeniu, jest to jakieś łóżko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a w momencie, kiedy tylko spojrzy w górę i naokoło siebie, okazuje się, że no widzi wszystko po prostu, jest w takiej kuli. I podejrzewam, że mogłoby to być bardzo ciekawe przeżycie, jeżeli by taka kula była w odpowiednim miejscu, niekoniecznie tam, gdzie akurat jest.
<laughs> Paweł, powiem Ci, że zastrzeliłeś mnie teraz zupełnie, no bo ostatni rok to mamy takie czasy, siedź w domu, zostań w domu, siedź w domu, a ten by się jeszcze na koniec roku w szklanej kuli zamknął. No po prostu.
Dobra, to teraz tak pytanie poza konkursem.
Interesujące.
Ola, miałaś kiedyś tak, że musiałaś przejść przez las w nocy?
No, być może, czekaj, niech sobie przypomnę. W ogólniaku po jakiejś imprezie możliwe, że tak, możliwe, że wracałam przez las.
No właśnie, ja też kiedyś miałem możliwość iść przez las w nocy i zawsze gdzieś tak było, że a kurczę, ja przecież tego nie zrobię, gdzie przez <laughs> las w nocy te odgłosy i tak dalej. Dla mnie to było coś niesamowitego, było lato, było ciepło i trafiłem na taką polanę, która była otwartą polaną, było tyle na niebie widać, że było po prostu jasno. I w międzyczasie gdzieś tam różne rzeczy się działy i powiem po prostu, chciałbym spędzić taką jedną noc w takim miejscu, żeby było bardzo dużo widać, no i jestem ciekaw, jakby to wszystko wyglądało po prostu.
No, zapraszam do mnie, mam za płotem taki fajny las, tam cię wyrzucę, w razie draki wrócisz.
No dobrze, także piszcie śmiało, jeżeli macie tutaj jakieś takie swoje propozycje, bardzo chętnie ich jeszcze wysłuchamy.
A dobra, żeby nie było tak miło i przyjemnie. <laughs> Ola, pamiętasz swojego najgorszego sylwestra?
No pewnie, że pamiętam. Kto nie pamięta swojego najgorszego sylwestra? No błagam, no.
Dawaj. <laughs>
Także jeśli nasi widzowie pamiętają, to możecie się podzielić. Paweł, pamiętasz swój? To było takie piękne wymiganie się od odpowiedzi. <laughs>
Jasne, bardzo dobrze pamiętam. To był sylwester, kiedy miałem jeszcze 17 lat, czyli kalendarzowo wchodziłem w 18 rok życia i bardzo długo planowałem wtedy wyjazd, mieszkałem jeszcze w Polsce, mieszkałem na Śląsku, planowałem wyjazd ze znajomymi nad morze. No i okazało się, że w ostatniej chwili tak się wydarzyło, że niestety nie pojechałem z nimi. Pojechało tam ponad 20 osób, a ja nie. I byłem jedyny z całej ekipy, który nie pojechał. No i wtedy dla mnie to był koniec świata, w ogóle poszedłem spać przed godziną 21, w ogóle z nikim nie chciałem rozmawiać, nawet mimo że już wtedy były popularne telefony i tak dalej, w ogóle do nich nie dzwoniłem, nie chciałem wiedzieć w ogóle, co tam się dzieje i stwierdziłem, że po prostu nie, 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 nie i koniec, ja już nigdy więcej na żadną imprezę się nie umawiam, nie jadę i nie chcę mieć Sylwestra. I dodam, bo to jest istotne, że w nowy rok <laughs> miałem taki jakiś tam małą taką przygodę, no i zatrułem się tlenkiem węgla. I gdzieś przez kilka lat sobie po prostu w głowie to układałem, że no kurczę, a gdybym wtedy pojechał, to by się nie stało. A z drugiej strony odwróciłem sytuację, aha, to może dobrze, że nie pojechałem i to się stało, bo ja z tego wyszedłem. Wyciągnąłem z sytuacji plus i tak do dzisiaj mam. I skończę jeszcze to, co chciałem powiedzieć za chwilkę, ale Ola, no żeby nie było, gadaj, jak to u ciebie było.
No to miałeś 18 lat wtedy, tak?
Tak, to był już kalendarzowo wchodziłem w 18 rok życia. Tak. Miałem 17 i
Czyli mówisz, że już wtedy wyciągałeś jakieś ciekawe wnioski. <laughs>
No u mnie to tak szybko poszło. <laughs>
No a wracając do najgorszego Sylwestra u mnie, no to pamiętam, że był taki gdzieś właśnie chyba przed 18 byliśmy na jakiejś imprezie takiej robionej wspólnie ze znajomymi w jakimś miejscu, o którym nie powiem. <laughs> I było trochę osób. I tak jak normalnie, no wiadomo, gdzieś tam jakieś procenty, jakiś alkohol, coś, to mi chyba pierwszy raz wtedy, i nie wiem czy nie ostatni, urwał się film. No i pamiętam właśnie takie przebłyski, że leży w jakimś pokoju, ktoś tam wchodzi i zaczyna mi zdejmować spodnie i tak mówię, kurde, co się dzieje? No a nie wiem, czy mieliście coś takiego w takim towarzystwie ludzi, którzy gdzieś tam się znają, fajnie się dogadują i tak dalej, że zawsze jest jakaś osoba, która sprząta imprezę.
Czyli ktoś, kto chodzi, wszystko zbiera, on w ogóle jest zawsze trzeźwy, wszystkich pociesza, trzyma głowę nad kiblem, jak jest ci słabo i tak dalej, i tak dalej. No właśnie. No więc to była taka osoba, która widząc, że ja już tam leżę i w ogóle, no stwierdziła, że przecież nie będę siedzieć w spodniach, kiedy to ciasno, kiedy to wiadomo, ciało puchnie i inne takie rzeczy. No więc obudziłam się rano ładnie w skarpetkach, w koszulce, wszystko było cacy, git. A Sylwester był najgorszy z tego względu, że po prostu no, urwał mi się film. I niewiele z tego Sylwestra pamiętam.
Aha, czyli nie ma tak źle. No Hela stwierdziła, że takich sylwestrów nie pamięta, najprawdopodobniej wyparła to z pamięci. No właśnie, tylko zobaczcie, jeżeli ja jako ten właśnie nastolatek, wtedy jeszcze wchodzący w te dorosłe życie wiekowo, stwierdziłem, że to był mój najgorszy sylwester, ponieważ nie mogłem go spędzić z ludźmi, z którymi chciałem go spędzić, no bo impreza imprezą i tak mówię, niekoniecznie impreza dla mnie jest istotna, aczkolwiek są dla mnie ważni ludzie i czas, który z nimi spędzam, dlatego też na te sylwestry gdzieś tam co jakiś czas się wybieram. No i właśnie, wtedy mi się wydawało to, że to jest najgorsze i tak dalej, i tak dalej, że nic gorszego się nie może stać. No i fakt faktem przez lata nic tego nie było w stanie przykryć. Do momentu, dopóki sobie nie wyjaśniłem, że faktycznie to się wydarzyło właśnie po coś, gdzieś wyciągnąłem z tego pozytywne strony i faktycznie nie było to aż tak źle. No i tak patrząc właśnie na dzisiejszy, na tegoroczny Sylwester, no to jak ktoś sobie po prostu gdzieś uważa, że <laughs> kiedyś miał jakiegoś faktycznie słabego Sylwestra, którego by prawdopodobnie chciał wyjąć z pamięci, no to zobaczymy, co powie po Sylwestrze tego roku. <laughs>
Ale możliwe, że będzie to też pewnego rodzaju pocieszenie, no bo myślę, że wielu z nas w tym roku liczyło na zupełnie inną imprezę sylwestrową niż ta, którą będziemy mieć, pewnie nie do końca taka, jakbyśmy chcieli. No i zamiast się jakby tym frustrować i ojej, to będzie do dupy i tak dalej, i tak dalej, to może warto sobie przypomnieć właśnie tego swojego najgorszego sylwestra, najgorszy dół, najgorsze coś, bo każdy coś takiego gdzieś tam miał i stwierdzić sobie, w sumie to nie jest aż tak dramatycznie.
Ja myślę, że to ze wszystkim tak jest, że często gdzieś mamy w głowie jakieś myśli, że coś było nie dla nas tak, jak chcieliśmy, że to było najgorsze, co mogło się wydarzyć, <laughs> do momentu, dopóki się nie wydarzy coś jeszcze gorszego, tak? Także to w ten sposób działa, nie? No ale faktycznie, czy to jest aż tak źle, czy i tak dalej, no czas pokaże. Myślę, że sporo osób już gdzieś się zaczyna odliczać. Jak ktoś jest spostrzegawczy, a wiem, że jesteście spostrzegawczy, to część z Was zapewne zastanawia się, dlaczego tutaj na tablicy nic nie jest napisane. <laughs> I faktycznie gdzieś zanim zaczęliśmy transmisję, no to z Olą była też rozmowa, no i ja mówię, no kurczę, no jakby nie było rok, już można powiedzieć zamykamy, wiele podsumowań już jest zakończonych, no to zaczynamy za chwilkę nowy rok i będzie nowa kartka do zapisania, tak? O tym myślę, że będziemy sobie rozmawiać jeszcze gdzieś w innym miejscu, ale to co, to już tak podsumowując, to ja Wam chciałem życzyć mimo wszystko gdzieś zabawy jak zabawy. Życzę Wam, żebyście spędzili czas po prostu z ludźmi, z którymi go chcecie spędzić. No i żeby było przede wszystkim bezpiecznie.
No i na pewno życzymy Wam, tak jak Paweł powiedział, czystej karty na nowy rok. Tego, żebyście zapomnieli o tym, co było beznadziejne i kiepskie, albo wyciągnęli z tego ciekawe wnioski i z taką fajną, nową świeżością weszli w nowy rok, bo prawdopodobnie nie będzie łatwy, ale możemy sprawić, że będzie dla nas dobry. Oczywiście, jeśli sami się o to postaramy, tego Wam życzymy.
Dzięki bardzo za dziś, dzięki, fajnie, że byliście, bo jakby nie było już pewnie przygotowania idą pełną parą, a jak widać sporo osób jeszcze tutaj do nas zawitało. Także to już był ostatni live w tym roku tutaj na fanpage'u. Nie będziemy mówić, że szykujemy zmiany, nie będziemy mówić o niespodziankach, które Was czekają w przyszłym roku, nie będziemy mówić w ogóle, co tutaj się zmieni, po prostu bądźcie cierpliwi, zajrzyjcie koniecznie do nas po nowym roku i liczymy na to bardzo, że będziecie zaskoczeni pozytywnie. Dziękuję wszystkim za dziś, dziękuję Aleksandra.
Dzięki Paweł i dzięki naszym widzom i bawcie się świetnie.
Do zobaczenia niebawem.